Wydawnictwo BOSZ poleca. Stanisława Walasiewicz, Medaliści. Minialbum w wersji polsko-angielskiej z serii Medaliści, poświęcony karierze sportowej jednej z najsłynniejszych polskich sportsmenek Stanisławie Walasiewicz-Olson, mistrzyni olimpijskiej i wielokrotnej rekordzistce świata. Walasiewicz zdobyła między innymi złoty i srebrny medal olimpijski w biegu na sto metrów, złoto w Los Angeles w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku oraz srebro w Berlinie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Publikacja, poprzedzona wstępem Marzeny Jaworskiej, zawiera blisko osiemdziesiąt starannie wyselekcjonowanych fotografii przedstawiających najważniejsze momenty z życia sportsmenki. Minialbum powstał we współpracy z Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie oraz Polskim Komitetem Olimpijskim. Minialbum do nabycia w księgarniach i na w w w kropka bosz kropka com kropka p l. Zapraszamy!